Alleluja. Kontynuujemy. Przerwało nam się nagrywanie i kontynuujemy dalej. Mogłem w wojsku polskim w tych latach, ostatnich latach komunizmu, głosić otwarcie Słowo Boże i absolutnie widzieć piękne owoce, niesamowite owoce. Pozdrawiam wszystkich, którzy mogą to słuchać, a byli ze mną w wojsku. Pozdrawiam Lloyd. <laughs> Halleluja. Nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego wszystkim podobnie jak i my, z wyjątkiem grzechu. Pan wszystkiego doświadczył, co było, co można było doświadczyć, co mógł doświadczyć człowiek. Czyli jeżeli to zrozumiemy, jeżeli to przyjmiemy, jeżeli to zrozumiesz, że dla Boga nie ma jakichś rzeczy, jakiejś pustki, nieznanego miejsca, którego On nie przeszedł. Pan przeszedł wszystko. Włącznie z tym, co ludzie obecnie przeżywają w traumach, w ciężkich przeżyciach, przeżyciach związanych z własnym wyborem, albo zupełnie nie, jak to powiedzieć, nie zależy od nich. Są ludzie, którzy cztery razy z rzędu musieli od nowa odbudować wszystko, bo wszystko zostało im zabrane. Ja wierzę, że to Bóg im nie zabrał, to zabierał im diabeł w ich życiu. Ataki, które przeżywali, to nie były ze strony Boga doświadczenia z Bożej ręki, lecz diabelskie nękania. My to często przechodzimy wręcz codziennie. Mamy sąsiada, który ma dwa potężne psy, codziennie szczekają, wszyscy to wiedzą. Nie chcę mówić źle dalej, bo mógłbym po prostu ten człowiek, no, nie chcę się zapuszczać za daleko. Czekamy, aż się nawróci, ale <laughs> jakbyśmy mogli, to byśmy zmienili miejsce zamieszkania. I wiemy, znaczy przeżywać nękanie czy uciążliwą rzecz. I wiemy, ale czy ja jestem od tego zależny? W ogóle nie. W ogóle nie. Jestem zależny od tego, co robi Duch Święty. Czy jest mi z tym dobrze? Nie jest. Z taką sytuacją i wołamy czasami mocniej, czasami nie. Wołamy do Boga, żeby się to zmieniło i czekamy na to. Przebaczamy. Okej. Panie Jezu, przebaczamy i to wiesz. Ale oczywiście nie zgadzamy się na to, żeby miało to miejsce dalej. Jednakże my polegamy na Bogu, który wszystko przeżył. Z wyjątkiem grzechu. Pan Jezus, to znaczy, że w tych wszystkich cierpieniach nigdy nie powiedział brzydkiego słowa, Biblia mówi, że nigdy nie złorzeczył, w tym samym liście to przeczytamy, że nigdy nie można było znaleźć u niego jakiegoś gestu grzesznego, złego. Pan Jezus był, ja myślę, w każdej dziedzinie próbowany. Jako facet, jako sługa Boży, jako po prostu rozwijając się jako nastolatek. W każdej dziedzinie i w każdej dziedzinie okazał świętość i zwycięstwo. Dlaczego? Tajemnicą było jego przebywanie w miejscu najświętszym, przebywanie z Bogiem. I to było, jest sekretem każdego człowieka, który ma takie Boże osiągnięcia w swoim życiu, który przychodzi zwycięstwa. One się nie biorą znikąd. One się biorą z odważnych kroków pójścia do przodu za Bogiem i trwania w Bogu, kiedy czy jest dobrze, czy jest źle. Każdy wie, kto przeżywał, kto zdobywał wielkie rzeczy, wiedział, że musi coś poświęcić, musi pójść głębiej z Bogiem i zrobić kategoryczne kroki czasami, żeby móc się rozwijać, żeby móc osiągnąć sukces Boży. Paweł przyrównuje do sportowych osiągnięć życie i mówi, że tamci się wstrzymują od rzeczy doczesnych, żeby osiągnąć, żeby wygrać, żeby wygrać bieg, czy robić coś tam, to akurat wczoraj, dzisiaj był maraton tokijski, dzisiaj w Paryżu i ci faceci, którzy tam zwyciężają, oni od wielu, wielu, wielu rzeczy się wstrzymują. Wyrzeczenia potężne, że móc 2 godziny złamać na 42 km, 150, 195 metrów. Ale robią to po to, żeby osiągnąć sukces. I wiecie, no niemądrą rzeczą było mówić, że to jest złe. Notabene Catherine Deneuve, a nie pamiętam, czy to dobre słowo powiedziałem, biegająca piękność z Afryki, to jest absolutnie kobieta, która poszła za Jezusem, żyła i żyje dla Jezusa. Ja byłem na jej biegu w Londynie, na maratonie londyńskim 15 lat temu. Ona biegła, zdobyła 6. miejsce, a normalnie wcześniej zwyciężała. To był już jej koniec kariery. Ale Catherine Deneuve, nie chcę powiedzieć, mogłem przekręcić jej nazwisko. Po prostu kiedy udzielała pierwszych słów wywiadu, kiedy podchodzi ktoś z mikrofonem do niej, już musi wiedzieć co, jak, natychmiast powiedz nam. Ona mówiła, biegam z nim. Ja biegam z Jezusem. On był ze mną, biegłam w Jego obecności. Ona mówiła to, co jest prawdą jego życia, jej życia obecnego. Ja pamiętam, jak biegałem w wojsku dla w reprezentacji dywizji, to moim takim miejscem jakości, które rozumiałem, że jestem blisko Boga, to było to, że ja biegałem na 3 kilometry, to było to, że w tym czasie po prostu jestem w stanie powiedzieć chwała Bogu. Czasami ci po prostu brzuch cię boli, nogi to jest inna sprawa, ale po prostu gdzieś cię przytyka coś tam, ale jeżeli wiedziałem, że jak powiedziałem, Jezu, kocham Ciebie albo chwalę Ciebie, to wiedziałem, że Bóg jest ze mną i że robię właściwą rzecz. Amen. Bóg Ciebie i mnie kocha. Bóg jest po Twojej stronie. Bóg chce Ciebie i chce, rozumie Ciebie do bólu we wszystkim. Dlatego wiele razy Bóg nie odrzucił Dawida czy innych ludzi, którzy, czy Piotra, swojego, nie użyję tego słowa, nie użyję słowa pupil. Pan Jezus zupełnie inaczej potraktował Piotra, który się go 3 razy wyparł, niż Judasza, który go zdradził, którego go wydał i nie pokutował. Piotr się zasmucił, odszedł, był zrozpaczony, co on zrobił. Bóg miał rację, Pan Jezus 5 godzin temu, kiedy mi to mówił przy kolacji, miał rację, a teraz cała prawda wyszła o mnie. On przestał polegać na sobie samym. I notabene właśnie powiem taką rzecz, bo jeżeli czytamy Ewangelię Jana, to czytamy, że dwóch uczniów dobiegło. Pierwszy dobiegł Jan, ale wszedł jako drugi i poprosił, i Piotr szedł pierwszy. Ja nie myślę, że to był strach. To był szacunek wzajemny do siebie nawzajem. Otóż wczoraj było na tym maratonie tokijskim biegł, nie wiem czy Kipchoge, nie wiem, który, nie pamiętam dokładnie nazwisk obecnych mistrzów maratońskich, ale człowiek, który rzeczywiście, no jego kariera się kończy. Wszyscy mówią, że ma, znaczy on sobie mówi, że ma 37 lat, ma raczej 41 i dlatego nie jest w stanie tak szybko już do końca biegać, jak biegał. Ustawiał rekordy, właśnie chciał złamać 2 godziny. I on biegł i do niego doszedł Japończyk i powiedział takie sformułowanie ten polski komentator, no wiemy, że jak wszyscy Japończycy będzie miał szacunek dla niego, że nawet gdy że będą dobiegać razem do mety, on go, mimo to, że może czuć się silniejszy, nikt go nie przegoni, tylko ze względu na szacunek po prostu dał mu pierwszeństwo. I w tym sensie myślę, że jeżeli chodzi o postawę Jana w stosunku do Piotra, którego myślę byli równi przed Bogiem zawsze, ale miał szacunek do niego i go puścił pierwszego. Na pewno nie myślę, że to był strach jakikolwiek. Jest coś takiego, jeżeli kogoś szanujesz, to dajesz mu pierwszeństwo. W Polsce jest piękny zwyczaj, że puszczamy kobiety przed jako pierwsze. Oczywiście musimy się upewnić, że wszystko jest okej, gdy otwieramy drzwi, a nie wpuszczamy do jakiejś pułapki. To jest ten nasz szacunek. Ty i ja, jak będziemy w naszym rozwoju przychodzili do tego miejsca trudności, to wierzę, że w tych trudnych momentach Bóg uczy ciebie i mnie wzajemnego szacunku, że nie powiesz o kimś źle, nawet jeżeli widzisz, że on coś zrobił źle. Nie będziesz go oskarżał, nie będziesz go poniżał, nie będziesz go zniesławiał, ale będziesz oddawał szacunek. Pan Jezus, jeżeli zawsze stawiamy Go za wzór, ale jeżeli zrozumiemy ten fakt, że On wszystko przeżył, wszystkiego rodzaju cierpienia, łatwości, trudności, możliwości, niemożliwości, hamulce, On w tych miejscach był i On je przeszedł i zwyciężył. Zwyciężył, żebyś ty się nauczył, że kiedy ci jest ciężko i pytasz się, czy stać lewą czy prawą nogą, nie pytaj się o to. Wstajesz i chwalisz Boga. Amen? Marzena może to potwierdzić, że ja wstaję, nie jest mi łatwo często. Ja mam ciężką pracę fizyczną i czasami wiem, że znowu będzie to czy tamto, będzie znowu nie będzie łatwo. To ja pierwszą rzecz to wchodzę, to wejdę i powiem: Jezus jest Panem. Jezus żyje do siebie. Nie muszę, znaczy czasami chciałbym krzyknąć, no ale o 5:30 trudno jest krzyczeć i pobudzić wszystkich. Więc po prostu i biorę Biblię i chwalę Boga, dlatego, że wiem, że On mnie rozumie. A jeżeli On mnie rozumie, to my się rozumiemy i mogę z Nim wygrać. Mogę z Nim osiągać cele Boże. Bóg Ciebie kocha, Bóg jest po Twojej stronie i chce Ciebie błogosławić i prowadzić, i zaprowadzić, i wyprowadzić i wprowadzić do miejsc najlepszych. Amen.